Patrzcie. Dzisiaj opróżniam to. I to wszystko jest dla mnie. Część wezmę, oddam, część zachowam. Muszę to wszystko przejrzeć, zobaczyć. Będziemy mieli oczywiście relację z tego całego wydarzenia. Nie mogę głośniej gadać, bo tu właściciel jest. A nie pytałem się, czy mogę kręcić, więc robimy to po cichutku. Tu są jakieś narzędzia. Mm. Motowiertarka. Jakaś. Będziemy patrzeć dalej. O kurczę. Elegancka. Wszystko będę przeglądał. To nie wiem, co z tym zrobić. Chciałem na działkę, ale on za dużo prądu bierze. Materiały budowlane, to wszystko do śmieci. Kable. Patrzcie na to. Kurde. To jest siła. Ten kanister sobie na wodę wezmę. Do działki. Do mycia rąk czy coś z tyłu domku. Tu jeszcze są kable. Od cały karton jakichś bezpieczników, jakichś takich, nie wiem, różnych. Nie wiem, bo ja jeszcze tego nie przeglądałem. Dopiero przyszedłem. I teraz się napatoczyła chwila, żeby to nagrać. Jakieś kable antenowe, krany, nie krany. Do hydrauliki trochę rzeczy. I do naprawy do rowerów, ale to pewnie do śmieci, bo to są jakieś zaworki i inne pierdołki. Stoły do zapytowania to na działkę chyba wezmę. Od odkurzacza jakieś farby, jakieś flizeliny. Jest tego od groma. Poziomicę sobie wezmę. A, skrzyneczka elegancka. Będzie na działkę. Takie rzeczy. No.
Wszystko, niektóre rzeczy tu nawet nowe są, nie? No i tu jeszcze od groma tego wszystkiego jest. Ale to muszę poprzeglądać i wtedy wam pokażę co i jak. Nagram relację z piwnicy prawdopodobnie. Tu jakieś końcówki. No jest tego. Dobra, będę później nagrywał, jak tu trochę ogarnę. No i dobra, zacznijmy od początku może. Więc tak, to na pewno biorę, to są te papiery do wykładania podłogi, to sobie wezmę. Zaciski stolarskie duże, tu jakiś kątownik, to sobie wezmę. Tu już się cały worek starych kabli szykuje, to na szrot mam wywieźć. I teraz tak, lampy halogenowe, takie budowlane, to już y, wiem komu oddam. <coughs> Sorry za kaszelek, ale jestem chory. Tu jest cały zestaw do takiej małej frezarki. Cały zestaw, jeszcze chyba, chyba nowy. Do frezowania, do jakichś tam pierdółek. O, tu drugi. O, sorry, to tu jest nowy. To jest nawet pasta polerska, widzę. Tam są jakieś frezy. To jest nówka. To jest... To się otwiera. To się tak otwiera. Tu już też jest, widać, trochę używany, ale podejrzewam, że będzie działał. Więc sprawdźmy od razu. A jak nie działa, to nie ma sensu brać, ale wątpię, żeby nie działał. Jedną ręką to trochę ciężko. Dobra, mamy to. I teraz jak to się włącza? No chyba kabla nie dopchnąłem. Tak jest. Nie działa. Coś tutaj nie styka. Trzeba to zobaczyć. Ale sam sobie działa. W razie jak nie będzie działał, to też nie ma raczej tragedii. Coś się wymyśli. Ej, teraz to wypakować.
A nie wpadłem na pomysł, żeby statyw wziąć. No tu jest jeszcze jedna skrzynka. Z tego co widzę. Aha, tu jest jakaś chyba przedłużka. Od groma końcówek. Do tego. Tutaj na górze też coś jest. Jak to się otwiera? O, tu to już jest trochę zmęczone. Dobra, mało ważne, nie będę tego otwierał, bo to się zaraz rozpadnie w rękach i będę musiał to zbierać. I tak, dalej to co już wiem. Skrzyneczka, ona jest pusta, ładna, metalowa, na działeczkę, jak znalazł. To, to jest śmieć. Jest parę, parę siekier, jakieś tutaj, jakieś obcęgi, jakieś ten. I teraz tak, tu narzędzia. Piękna wyrzynarka Boscha. On mówił, że to swojemu tacie dał kiedyś na gwiazdkę, na prezent, ale widać, że tam troszeczkę używana była, ale raczej nie powinno nic jej dolegać. Na razie nie będę włączał jej, bo nie chcę mi się tego wyciągać, bo ciężko później to opakować jedną ręką. Więc to odstawimy. O. O. Proszę bardzo. Kurczę, sznurek tutaj z bluzy. O kurczę, to ciężkie. A to jest ta wiertarka. Wiertareczka ekstra. Zestaw wierteł. Też już swoje lata pewnie ma, ale to jest raczej sprzęt taki, który się, który nie był eksploatowany jakoś nie wiem jak. I tutaj wisienka na torcie. Niestety, <laughs> niestety, trzeba być zadowolony z tego, co jest. Czekaj, tak, nie, tak. Bez wkrętarki, ale to nic, ja mam wkrętarkę. Yy, wydaje mi się, że powinna tutaj w miarę pasować. Jak nie, to wydaje mi się, że to jest wyciągane. Będzie można gąbkę taką kupić i gąbką wyłożyć i będzie idealnie pasować. Więc tak, yy, tu, ale tu jest pełne, nie? Tu jest wszystko oryginalne, nawet ołówek Makity jeszcze jest nieruszony. Nożyk jakiś taki. No i jest wszystko nówka, nie? Tu wiertło. No dwóch wierteł brakuje, w sumie trzech chyba. Ale to nie jest żadna tragedia. To jest tak super. Sam, sama skrzynka jakby była pusta, to ja się cieszył. Więc to jest... Co tu jeszcze z takich ciekawszych rzeczy? A to nie wiem, co tutaj jest. To jest jakaś wiertarka z tego, co jest napisane.
O, jest wiertarka. To już wiem też, komu dam. Mam taką małą wiertarkę, tutaj mam teraz tą dużą. Ym, mam też taką małą w domu, więc nie będę potrzebował na pewno kolejnej. Tu jest jakaś taka taśmowa szlifierka. Nie wiem, zobaczymy. No czy wziąć, to ja to wezmę. Czy to zostanie u mnie, czy to do kogoś pójdzie, tego nie wiem. Ha, pilarka jaka mała. Z czego to jest? Z Black Deckera. Fajna. A co to za tarcza? Do czego to tarcza jest? No nie wiem. Czy to do betonu? Nie, chyba nie. To chyba do drewna jest. Dobra, mało ważne. To też pójdzie do oddania. To na pewno. Tu jest skrzynka po tym jego mościu, po flexie. Flexa to chyba sobie zostawię, jeszcze nie wiem. Pistolet na gorący klej to też pójdzie do oddania, bo ja mam chyba ze trzy. Ładowarka do baterii do auta też pójdzie do oddania. To już jest wszystko. O, taka szlifiereczka, to tą sobie szlifierkę zostawię, chociaż ona nie wygląda na jakąś tam... Yy, ciekawe, czy w ogóle działa, sprawdźmy. Yy, no wygląda już na lekko zmęczoną, ale tak, na ogród? No kurde. O! Działa, w każdym razie działa. Więc jedzie, jedzie ze mną. To na pewno tu jest, właśnie, tu jest wkrętarka Metabo, ale to już jest, to już jest zabytek. Patrzyłem, to to, no bateria nie działa, ale to się nie ma co dziwić. Podejrzewam, że można byłoby spróbować ją naładować, ale nie wiem, nie wiem ile to ma lat, ale możliwe, że jest to starsze ode mnie albo w podobnym wieku. Tutaj też jakaś wiertarka, ale to już jest też zabytek. O, kolejny pistolet do kleju. Do tego nie potrzebujemy. Skrzyneczkę mamy. To mnie interesuje, co to jest. To jest jakaś też do, do szlifowania coś z Boscha. A, kolejna szlifierka. No i super, bo tego mi brakowało, takich szlifierek. Jak coś robiłem, to teraz będę miał. Zaraz pójdę po auto i te rzeczy, które już mogę popakować, To pakuję. Tu jest jakiś pistolet. Opalarka. To wezmę też. Zestawy, jakiś nażynek do tego. Tarcze. Ta maszynka to jest do cięcia płytek yy, na mokro. I on mówi, że ona działa na pewno. Bo to jego ojciec jeszcze używał. Tu są jakieś, widzę, narzędzia do pracy w drewnie. Jakieś strugi. Jakieś piłki. Coś tutaj takie różne jakieś pierdółki. Tu jest, co tu jest? Tu jest chyba pistolet do, na, do malowania, tak, Webera. Ale z doświadczenia wiem, że jeżeli już był używany, na pewno był używany, bo widziałem, że nie jest czysty, to nic z niego nie będzie, bo tam już na pewno dysze są pozaklejane. Ta ukośnica, piła, to jedzie ze mną na pewno. Resztę muszę zobaczyć, co tu jest, jakaś giętarka chyba do rur. Jakieś linki, jakieś pierdółki, coś tam, śrubki, to muszę wszystko poprzeglądać, zobaczyć, co biorę, czego nie biorę. Co do śmieci. Tu zestawy wierteł. A miałem kupować ostatnio. A widzę, że tutaj wszystko jest. O, to są do metalu. O, ciekawe, jakiej to jest jakości, w sensie te wiertła. Ale to są jeszcze stare wiertła, więc podejrzewam, że jakość tych wierteł może być całkiem dobra, bo te nowe, co teraz robią, to to jest takie... O, tu zestaw bitów. Taka skrzyneczka, nówka. Jakieś pierdółki mosiężne. Ozdobniki jakieś, ale ładne. Kurczę, ładne to. To jest chyba wieszak jakiś. Tak, to tak się montuje. To się tak montuje, to jest wieszak, ciuchy. Ładne, no tutaj babcia też dużo robiła sama. Kombinowała, malowała. Tu jest zestaw żarówek. Te żarówki wezmę sobie, bo to są halogeny, to jest do tych lamp. To oddam łącznie w, wszystko w zestawie. Tu jest ładowarka kolejna do samochodu. Poziomice sobie wezmę, bo są małe, fajne. Ten grzejnik jest do oddania też, ale to na działkę chciałem, ale nie biorę. Tutaj widzę, że są jeszcze jakieś kołki, jakieś śruby. Muszę zaraz to wyjąć, zobaczyć, tam coś jest. Tu są jakieś elektryczne kostki, jakieś przelotki, jakieś uchwyty na kable. Co tu mamy? Tam są dwa silniki do rolet. To te dwa silniki do rolet mam też zabrać. To wezmę, to sprzedam.
Tu jest też jakaś elektryka, to muszę przebrać, zobaczyć co, bo to, to jest do wywalenia, bo to są stare gniazdka. To z tego nic nie będzie. Ale tutaj, o Jezu, tutaj jest od groma kabli i od groma tych takich dużych bezpieczników. Muszę przejrzeć, zobaczyć co tu jest. Tu jest taki zwój kabla, to no wszystko to ma iść do wywalenia. A tutaj, no tutaj jest jeszcze więcej tego, nie? Więc trochę jest. No te materiały budowlane to, to są stare, to jest wszystko do wywalenia. Tak samo tutaj te lakiery, jakieś tam. Nie wiem co tu jeszcze jest. Zaraz to będę przeglądał, zobaczę. No na pewno tą flizelinę z tyłu zabiorę, bo to się nie psuje. Ale reszta, te far-, farby, lakiery, to, to jest naprawdę wszystko już stare. I co? To chyba tyle. A tutaj jeszcze coś jest. Nawet nie, nie zajrzałem tu. Aha. To jakieś taki, jakieś takie opakowania, pierdółki. Widocznie babcia zbierała, albo dziadek zbierał jeszcze. No ale to wszystko też. Zaraz przejrzę, czy to wszystko puste jest. Jak jest puste, to to idzie do wywalenia. No tutaj są instrukcje. No i co? Czas tu się pakować trochę. Zbierać i wrzucać do auta. I tyle, nie? Bo co? Więcej wam pokażę, jak, jak już to w piwnicy rozpakuję, przygotuję. To wtedy, to wtedy jeszcze raz to wszystko będę przeglądał na spokojnie, segregował, co z czym do czego i wtedy, i wtedy zdecyduję. A, tutaj jest nawet ta, do tapet taka maszynka, się klej leje i przeciąga tapetę i jest tapeta już nasmarowana klejem. Nic, ja idę po auto, wstawię tu auto na podjazd, żebym miał bliżej do noszenia. I jadę z koksem, bo tutaj mnie noc zastanie. No. A wy się trzymajcie. Następna relacja już z takich dokładnych oględzin tego całego mandziulu będzie w następnym odcinku. Trzymajcie się.